Hej, pobudka! Wstawaj się!
Ralph, odbiło ci, człowieku?
Goń świnie na pedikiur i wciągaj galowe kalesony, szefowo, zaraz będzie mega grubo w kosmos!
Stary, o co ci tak mniej więcej chodzi?
Założyli nam internet.
Serio? Uwaga, następna stacja, Światowa Sieć Komputerowa!
O, niezła jazda! Wow, ale tu tego jest!
Słowo honoru, w życiu nie widziałam nic fajniejszego.
Witamy w wyszukiwarce. Co chcielibyście wygooglać?
Ten...
Teneryfa, tenisówki, tentegować.
Nie.
Niedziele handlowe, Niemcy, niepoczytalność sprawcy, gramatyka, grochówka, przepis babci, gruzowy wóz.
Dlaczego nie zaczekasz z odpowiedzią, aż on o coś zapyta?
Auto uzupełnianie mnie ponosi. Rozumiesz?
To ja spróbuję. Znajdź nam jakąś niesamowitą i kompletnie wykręconą stronkę.
O, wyskoczył tylko jeden adres.
No błagam, księżniczki i stwory z kreskówek. Fail! Wow! Konkret!
Idziesz z nami, mała.
Heja! Ej, spokojnie, laski! Też jestem księżniczką. Luz!
To poprosimy o jakieś konkrety.
Y,
Czy masz magiczne włosy?
Nie.
Magiczne ręce?
Nie.
Rozumiesz mowę zwierząt?
Nie. Otruł cię ktoś? Co ty?
Zaczarował?
W życiu!
Uprowadził i uwięził?
Nigdy! Czy wszystko tutaj gra? Zadzwonić na policję?
Czy wszyscy uważają, że twoje problemy życiowe rozwiąże pojawienie się dorodnego samca?
Tak! Jakaś paranoja, nie?
A więc jest księżniczką!
Ralph Demolka w internecie.
Tylko w internecie? Gdzie indziej to już nie?
Właśnie, w końcu to Ralph Demolka.
Tak, ale wiecie, dzisiaj życie to raczej w necie.
Głupie to jakieś. Zdemoluję go i zobaczymy, co się stanie. Co ty na to?
Mm, jest to pomysł.